A jak.
Anastazja i Alex.
B jak.
Bo znowu widzowie będą się czepiać, że nie ma mojej armii w tle.
C jak.
Czekaliście? Ja wiem, że czekaliście. Ja też czekałam, aż skończycie swoje prace.
D jak.
Do zobaczenia i powodzenia, kaczuszki.
E jak.
Ej, ty. Ty, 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 ty. Co mi te drzwi w kaczówkę, co?
F jak.
Panka na naszyjniku.
G jak.
Wynik, co tam u ciebie?
H jak.
Hodowanie zwierząt w taki sposób, ale nie jest zabronione importowanie i sprzedawanie foie gras.
I jak.
I obejrzeć super fajnie ten film. Postanowiłam go skomentować i wrzucić na kanał, gdzie każdy go będzie mógł zobaczyć.
J jak.
Ja chcę normalnie nagrać!
K jak.
Eliminate, dziękuję Ci za tą opowieść, ale naprawdę ona nie musiała być długa.
L jak.
Link, jak zrobić moją OC.
M jak.
Magiczne naszyjniki przygody Erika, Mizuki, Elizy i Aleksa, a nie Anastazji i Idali.
N jak.
Nie! Ma zrobić kanapkę! Z pomidorkiem!
O jak.
Osiemnastka. Tak, już jestem tak stara.
P jak.
Patrzcie, jak słodko je ode mnie.
R jak.
Rekord czekania po 2 miesiącach mam 5 minut.
S jak.
Scena, która nie miała żadnego znaczenia w tym filmie.
T jak.
Ta kaczka.
U jak.
Uznałam, że właśnie jest dobra okazja, żebyście się poznali. Mamo, poznaj mojego chłopaka. Kaczysław.
W jak.
Więc... No to nie miało tak wyglądać?
Z jak.
Zuzu. KineMaster się strasznie zbuntował na Zuzu i 3 razy musiała robić ten projekt.